Od połowy października tak naprawdę, moim zdaniem, zaczyna się najlepszy moment ku temu, aby sadzić rośliny cebulowe kwitnące wiosną do gruntu, takie jak chociażby żonkile, tulipany, hiacynty czy też krokusy. Wtedy też w połowie października istnieje już mniejsze ryzyko ku temu, że wystąpią zbyt wysokie temperatury. Jak chociażby we wrześniu, a we wrześniu zdarzają się nawet dni upalne. I będzie to miało później swe odbicie, to znaczy jeśli posadzimy zbyt wcześnie rośliny cebulowe do gruntu, no to wtedy one mogą zbyt wcześnie nam wykiełkować, nawet w listopadzie lub też grudniu, a później przyjdzie, dajmy na to, zbyt ostra zima bez pokrywy śnieżnej, to wtedy te kiełki, które będą wyrastały ponad powierzchnię gruntu, mogą zostać uszkodzone przez właśnie zbyt niskie temperatury. I jeśli ich nie okryjemy, no to niestety możemy wiosną nie doczekać się kwiatów. Zatem dlatego powinniśmy unikać zbyt wczesnego sadzenia roślin cebulowych do gruntu i później będziemy bez obaw patrzyli właśnie na to, jak te rośliny będą sobie radziły przez całą zimę w naszym ogrodzie. Zabrałem się w tym momencie za krokusy, które uprzednio rozłożyłem tutaj pod koroną starej czereśni. Bardzo ładna stara czereśnia i chciałem, żeby tutaj pod koroną tego drzewa były krokusy. I do sadzenia krokusów używam takiego oto narzędzia z takim szpicem. Zatem w to miejsce, gdzie widzę tutaj cebulkę, gdzie chciałbym ją zobaczyć, wpycham właśnie to, to takie narzędzie na głębokość około pięć do sześciu centymetrów. Następnie taką cebulkę, którą tutaj mam, umieszczam w tym dołku, no i przysypuję tą ziemią, która tutaj powstała o, z boku, pozostała z boku. No i mam już gotowe, gotową czynność związaną z posadzeniem tej cebulki. Jest tak w ten sposób najłatwiej właśnie sadzić, chociażby nawet na trawniku, niekoniecznie też pod drzewami. O, i tutaj pod tą czereśnią wiosną krokusy powinny zakwitnąć przepięknie. W dalszej kolejności przystępuję do sadzenia tulipanów. I te piękne rośliny cebulowe otrzyma-, otrzymałem od pani, która na pewno ogląda ten filmik, którą serdecznie pozdrawiam. Ma pani naprawdę wielkie, wielkie serce. Tego się nie da opisać słowami, jaką radość mi pani sprawiła tymi przepięknymi cebulkami. Zatem staram się wybrać dla nich jak najpiękniejsze miejsce. Tutaj jest nawet nowe miejsce, specjalnie przygotowane właśnie pod te tulipany.
Zatem rozłożyłem sobie najpierw te tulipany tak, abym wiedział mniej więcej gdzie, w którym miejscu je chcę. Wykonałem taką właśnie dziurę tym oto sprzętem. No i tutaj zobaczcie, jest już gotowa, przygotowana dziura dla tulipana. Dodatkowo do każdego dołka ja osobiście dosypuję takiej ziemi kompostowej. To jest ziemia, która powstała w zeszłym roku, w zasadzie w tym roku, ale jej początki sięgają zeszłego roku, bo ona składa się z liści, głównie z, z opadłych liści z drzew. No i taką gotową, przepiękną, już dojrzałą e, ziemię, kompost wsypuję właśnie do tego dołka. Tutaj wkładam cebulę, no i dodatkowo jeszcze przysypuję tą przepiękną ziemią kompostową. I wtedy cebulka będzie miała jeszcze lepszy start ku pięknemu kwitnieniu. I tak postępuję z każdą cebulką, którą tutaj ułożyłem. Kolejne nasadzenia tulipanów oraz żonkili będą miały tutaj nad tym murkiem w wielu bardzo ciekawych miejscach i myślę, że wiosną będzie to bardzo piorunujący spektakl kwietny i będzie wyglądało to naprawdę wizualnie smacznie. Bardzo często też umieszczam rośliny cebulowe kwitnące wiosną pośród bylin, które dopiero będą później kwitły. To znaczy najpierw kwitną tutaj tulipany, a później, kiedy już przekwitną i liście zaczną żółknąć, to pojawiają się chociażby bodziszki, czy też inne byliny, które będą zdobić tutaj tę rabatę. I bardzo często też tak właśnie postępuję, żeby była jakaś zmienność roślin i żeby nie było takiego efektu, że jedna roślina, nazwijmy to, wypada wizualnie i później na tym miejscu nie ma nic. A ja jestem ciekaw, czy posadziliście już jakieś rośliny cebulowe i czy w ogóle zamierzacie sadzić w tym roku u siebie w ogrodzie. Dajcie znać w komentarzu.